Kolekcjonerstwo. Co byście nie zbierali, to zawsze jest świetne hobby. Wasza pasja to najlepsza ozdoba w waszym pokoju. Nie tylko ładnie wygląda, ale też kiedy jakiś biedak zapyta o twoją kolekcję, to możesz spędzić godziny opowiadając o niej. Oczywiście w dobie standardów, jakie ludzie prezentują na internecie, to daleko mi jeszcze do statusu kolekcjonera, no ale gram we wszystko, co kupię, no i zawsze starałem się wspierać te edycje fizyczne właśnie, dołożyć tą cegiełkę do e, wspierania tego sposobu wydawania gier. E, zbieram na półeczkę od ponad dwunastu lat i mam już satysfakcjonujących rozmiarów mnie już kolekcję. Niestety jednak e, pomimo tego wsparcia, pomimo tych preorderów, aby utrzymać e, cały czas tą formę dystrybucji, no to coś powoli we mnie pęka. I to chyba przez te preordery właśnie. Ale co zrobić, gdy innego sposobu nie ma? Limited Run Games, Special Reserved Games, First Press Games i inne coś tam, coś tam games. Byli oni światełkiem w tunelu, zwłaszcza dla małych deweloperów, aby uwiecznić swoje dzieła na fizycznym formacie. Ba, czasami i zdawali się ratować sytuację większych graczy. Na przykład yy, Worms W M D nigdy nie wyszłyby fizycznie, gdyby nie Super Rare Games, bo Team siedemnaście anulował wydanie fizyczne na Nintendo Switch. Czas leciał, a nowych graczy na tym niszowym rynku przybywało. A starzy tylko tracili reputację. Sam jestem ofiarą co niektórych z nich, a pozostałych? Uniknąłem bycia ofiarą. No ale po kolei. Tak z własnego doświadczenia. Limited Run Games to jeden z pierwszych limitowanych wydawców gier w formacie fizycznym. Zaczynali skromnie od własnej gry, a następnie co miesiąc wydawali jakąś grę niezależną. Ich nakład był, jak sama nazwa wskazuje, bardzo limitowany. Wraz ze wzrostem ich popularności, a działo się to też za sprawą rosnących cen i ich dotychczas wydanych gier na rynku wtórnym, kupienie u nich gry okazywało się prawie niemożliwe. Nakłady wyczerpywane były w minutę po rozpoczęciu przedsprzedaży. Musieli oni zmienić strategię. No i zrobili to. Na plus, a jednocześnie minus. Do teraz preordery u nich były nielimitowane ilościowo, ale ograniczone okienkiem czasowym. Zbierali zamówienia, no tak przez około miesiąc i produkowali tyle, ile potrzeba. Niwelowało to problem, ale stwarzało inny. Czas oczekiwania. Ten wzrósł do nawet pełnego roku.
Na Celestę właśnie tyle czekałem. Początkowo można też było łączyć przesyłki, co rzecz jasna jeszcze bardziej wydłużało czas oczekiwania. Ale robiło się to po to, aby zaoszczędzić na samych kosztach. Ale potem i tego zabronili. Maila niestety skasowałem, ale ja już dwóch gier połączyć wysyłkowo nie mogłem i płaciłem za wysyłkę dwa razy. Pomimo długiego czasu oczekiwania, gry doczekaliście się. To uratowało poniekąd sytuację, ale nie to wkurzyło ludzi. Limited Run Games zaczęło sprzedawać swoje gry za pośrednictwem też innych sklepów. Best Buy i tym podobnych, co sprawiało, że ci, co nie zdążyli na przedsprzedaż, mogli otrzymać też ich gry i to bez absurdalnych czasów oczekiwania. Lekko niesprawiedliwe, rzekłbym. Ponadto nie da się nie zauważyć, jak z gry na grę jakość ich wydań spadała. Tutaj mamy pełnoprawną instrukcję, a tutaj już tylko ulotkę. Spójrzcie też na karton od specjalnej edycji Radiant Silverguna. Miała pasować do pudełka od Ikarugi wydanej przez Nicalis, ale wypada blado przy solidnym opakowaniu tej drugiej. No, cóż powiedzieć, zraziłem się do nich. No i nie tylko do nich. First Press Games. No, dzisiaj uchodzące niemal za pewny szwindel, pralnię pieniędzy czy jakiś inny przekręt. Dalej ogłaszają gry, a zalegają za zamówieniami sprzed trzech czy czterech lat. Oni mieli, mają wydać Crimson Clover World Explosion fizycznie. I to ładnie. Po półtora roku anulowałem swoje zamówienie. Wszyscy mówili, aby lepiej tak zrobić, bo nie wiadomo kiedy i czy w ogóle oni by to wysłali. Strictly Limited Games. No, tak z początku lubiłem. Wydali i wydają masę shoot'em upów na terenie Europy. Mam od nich chociażby kolekcję Dariusa. Przyszła dość szybko. Byli więc sprawdzeni. A obecnie? No, czekam już drugi rok na grę od nich. Jedyny powód, dlaczego tego jeszcze nie anulowałem, to że wysłali edycję na PlayStation cztery niedawno i dają oni jakieś oznaki życia. No, w przeciwieństwie do First Press Games. Jeszcze na nich liczę. Dobra, a teraz o tych, co chciałem kupić, ale na szczęście się rozmyśliłem. Albo jeszcze wstrzymałem. Red Art Games. Również mają w swojej bibliotece interesujące mnie gry, ale też przekładają premierę, a ostatnio i mieli wyciek danych, także uniknąłem ciosu.
O nich jednak słyszałem najmniej złego na internecie. Limitowana edycja Worms Armageddon Anniversary Edition. No, chciałem to mieć, bo jestem wielkim fanem robaczków. No ale bam! Problemy z dostępnością, przesuwanie premiery, wstrzymywanie zamówień bezterminowo. Takich newsów udało mi się doszukać na Reddicie. No i rzeczywiście bardzo trudno było to gdziekolwiek kupić. Trudno dzisiaj o dobre pudełko. Nadal jednak możemy zawsze liczyć na pudełko od dużych wydawców. Tam jednak pojawia się inny problem. Gry na Nintendo Switch zajmują mało miejsca i mieszczą się na dyskietkach. W większości przypadków na tym nośniku macie całą grę. Sprawa ma się inaczej na płytach PlayStation pięć. No, przykładowo Gran Turismo siedem. Ta gra na płycie jest prawie niegrywalna. No, z kilku powodów. Po pierwsze, połowy gry nie zyskasz dostępu, bo potrzebujesz i tak internetu i pobrać to wszystko. Po drugie, jak tylko masz ten internet, to ściągniemy aktualizację ważącą więcej niż ta płyta jest w stanie pomieścić, który i tak całkowicie zmieni pliki tej gry. Ten krążek jest bezużyteczny, tak czy inaczej. Gry zyskały na rozmiarach tak bardzo, że nie można ich zmieścić na płytach. No pozdrawiam Activision i ich rosnące Call of Duty. Nawet jeśli nie, to aktualizacja i tak wszystko zmieni. Wiedźmin trzy na karcie Nintendo Switch jest całkowicie grywalny, ale jakiś czas po premierze tej wersji wyszła aktualizacja znacząco poprawiająca grafikę i wydajność gry. No, różnica była spora. Niestety nic nie zapowiada się, aby było inaczej. Spadająca sprzedaż pudełek sprawia, że są one traktowane po macoszemu i bardziej jako taka część planu marketingowego, aby gra była widoczna na półkach, niżeli część planu dystrybucji. O wielu grach nie dowiedziałbym się, gdyby przypadkiem nie natknął się na pudełko. Na przykład Bombastic na PlayStation dwa, znane jako Devil's Dice z PlayStation jeden, albo Liar Princess na Nintendo Switch. Dużo trudniej jest znaleźć gry w morzu szamba, jakim jest sklep cyfrowy. Gier od N I S America nie widziałem ani razu przypadkiem, dopóki ich specyficznie nie wyszukam. No z wyjątkiem Disgaea. Ta się pojawia na wierzchu. Nadal będę kupował gry pudełkowe, jak tylko to będzie możliwe. Szkoda, że wydania fizyczne zamiast zachęcać do kupna swoim wydaniem premium, dodatkami czy prezentacją, są tylko coraz bardziej traktowane po macoszemu, a nawet jeśli otrzymujemy coś ekstra, jak na przykład yy, właśnie w Darius Cosmic Revelation, mam tutaj dodatkowo Sagaję w wersji na Game Boya.
to na takie wersje czekamy miesiącami, jak nie latami. No, mało zachęcające dla zwolenników, a tym bardziej niezachęcające dla tych, co kupują już cyfrowo. No ale wiemy, czego chcą duzi wydawcy. Obym się mylił, ale zdaje się, że kolekcjonowanie również stanie się wyłącznie retro. Zapraszam do komentowania, co wy sądzicie o obecnym stanie pudełek i oczywiście do subskrypcji.